Nie pytajcie, gdzie ja uciekłam na cały miesiąc. Hej wszystkim, ja jestem Diana, czasami płaczę przez książkę, czasami przez brak Wi-Fi, ale wolę płakać przez książkę niż przez brak Wi-Fi. I witam Was serdecznie na Lunarii, czyli miejscu, gdzie gadamy sobie o książkach, K-popie i trochę o studiowaniu. Mamy grudzień. Jeżeli zastanawiacie się, gdzie byłam cały listopad, to powiem Wam, że ja nie mam zielonego pojęcia. Po pierwsze, w ogóle nie czytałam, chyba przeczytałam całą jedną książkę w listopadzie i to byłoby na tyle z, mojego, z moich planów czytelniczych. Jednak przez ten cały okres, jak mi nie było i nie nagrywałam i nie czytałam, to oczywiście kupowałam książki, bo jakby mogło być inaczej. Dlatego przychodzę dzisiaj do Was z book haulem. Mamy jedenaście książek, policzyłam, czyli całkiem sporo. Absolutnie nie mam zielonego pojęcia, jak to się stało, że przez ten okres od wcześniejszego book haula tych książek jest po prostu jeszcze więcej. Nie mam zielonego, nie wiem. Nie wiem, jak to się stało, jak, jak do tego doszło, nie wiem.
Jak do tego doszło, nie?
Jednak chciałabym je Wam bardzo pokazać i zobaczyć, co tutaj będzie się pojawiało na kanale i na innych moich mediach. Więc może bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Kolor rzeczy niewidzialnych. Absolutnie nie wiem nic o tej książce, oprócz tego, że kupiłam, jej za, kupiłam ją za dwadzieścia złotych na Vinted, bo bardzo mi się spodobała. To jest jakiś słodki romans, przynajmniej tak tu jest napisane. Więc mam nadzieję, że mi się spodoba. Tutaj jest coś, yy, coś na typu, że jest bardzo inteligentna dziewczyna i buntownik chłopak, czyli standardowy romans młodzieżowo normalny. Nic, nic generalnie raczej, co mnie zaskoczy, ale bardzo potrzebowałam właśnie takiego spokojnego romansu, słodkiego, bez spicy scen, bo ja bo nie wiem, czy ja Wam kiedykolwiek mówiłam, ale ja nie lubię spicy scen i nie czytam smutów, więc taki mamy klimat na tym kanale. Więc jestem ciekawa, co to będzie. Kupiłam ją jakiś czas temu, ale je, mam w głowie to, że ja jej w ogóle Wam tutaj nie pokazałam, więc bardzo chciałam, żeby ona się mimo wszystko pojawiła, a nie wyskoczyła tutaj jak królik z kapelusza. Dlatego Wam ją tutaj pokazuję. Mówię, kupiłam ją na Vinted za dwadzieścia złotych. Je-, jeszcze jej nie tknęłam, nie mam zielonego pojęcia, kiedy się za nią wezmę, ale jest. W ogóle jest ślicznie wydana. Bardzo mi się podoba, jak ona jest wydana. Zobaczcie te brzegi. Ja jestem fanką tych barwionych brzegów i takich właśnie kolorowych, więc ja jestem zachwycona. Jest troszkę tutaj uszkodzona, więc... Ale to mi za bardzo nie przeszkadza. Jakoś to przeżyję. Więc kolor rzeczy niewidzialnych. Więc tak, ja oglądam jedną panią na kanale, jest to Oanka i bardzo długo oglądałam jej filmy i vlogowe, i book haule i ona cały czas mówiła a, Mówiła o Sullivanie i o, o tej książce. Właściwie to, to jest pierwszy tom, a są dwa, ale ja kupiłam jeden, więc wybrałam się właśnie któregoś razu do Empika i jak ją zobaczyłam, mówię, biorę, chcę zobaczyć, o co, o co w tej książce chodzi. Nigdy nie miałam do czynienia z tym autorem, z jego twórczością, ale też potrzebowałam w moim życiu trochę fantasy, właśnie podobnej do tej, co tutaj czytam na tyle. I o Anka bardzo się zachwycała tą serią i ja też chciałabym się nią zachwycić. Jeszcze jej nie czytałam, no bo nie czytałam cały listopad. Wiem, jedyne, co tutaj wiem i co nie jest spoilerem, bo to jest dosłownie w pierwszym zdaniu na tyle, to że za, ktoś zamordował króla. I ktoś jest winny. I tyle jakby wiem. Więc jestem ciekawa, co będzie dalej. No, a skoro już byłam w tym Empiku i kupiłam książkę właśnie y, Sullivana, no to nie mogło oczywiście na moim kanale zabraknąć Remigiusza Mroza i Piekło jest puste. Zaczęłam ją czytać, skończyłam dosłownie na chyba trzydziestej drugiej stronie, tak mi się przynajmniej wydaje, ale nie mam tutaj nic zaznaczonego. Nie mam zielonego pojęcia, na której ja skończyłam tę stronie, ale w każdym razie gdzieś na początku, dużo jej nie przeczytałam i odpadłam. W sensie to nie był odpowiedni moment wtedy, żeby zacząć czytać tę książkę, bo ona zaczyna się w bardzo mocnym momencie, nie będę Wam spoilerować, więc kto tam y, chce ją przeczytać, to śmiało, ale dla mnie w tam, na tamten moment, przepraszam, ale właśnie pies na mnie skacze, na tamten moment nie był to, nie było to dobre, żebym ja ją zaczynała i ją kontynuowała. Nie mam jeszcze siły jakby psychicznej, żeby do niej jeszcze raz sięgnąć. Trochę mnie przeraża cała tematyka i jak to jest napisane. Mróz po prostu nie zamrozi, mróz jest mrozem i zaczyna się ostro, bez trzymanki. W ogóle mam wrażenie, jak czytałam prolog, że y, ta książka jest inspirowana prawdziwymi wydarzeniami i jest o, o Iwonie Wieczorek. Nie mam żadnego pojęcia, nie wiem, czy Remigiusz Mróz gdzieś o tym mówił albo się wypowiadał na ten temat. Jeżeli tak, to możecie mi podlinkować, gdzie o tym mówił, ale ja jak czytałam te pierwsze trzydzieści czterdzieści stron, to miałam bardzo takie wrażenie, że tam jest y, gdzieś inspirowana ta książka Iwoną, historią Iwony Wieczorek. Jeżeli nie znacie historii Iwony Wieczorek, a trochę wątpię, bo to jest dosyć bardzo pop- popularna, znaczy popularna, złe słowo, bardzo znana y, sprawa zaginięcia, bo piszcie po prostu Iwona Wieczorek i wszystko Wam wyskoczy. Każdy artykuł, każdy film, każdy, każdy film na YouTubie, wszystko. Jeżeli, więc jeżeli macie informacje, bo ja nie zagłębiałam się jeszcze w to bardzo, to możecie mi śmiało wysyłać. A mam nadzieję, że na niedługo na mm, historię Remigiusza Mroza przyjdzie pora. No dobrze, skoro poruszyłam już temat Remigiusza Mroza, to oczywiście nie mogło zabraknąć tego cudeńka, cudeńka, czyli Węzła Czasu. Ja ją wzięłam w ciemno, jak byłam ostatnio w księgarni. Ja ją wzięłam kompletnie w ciemno, nie czytałam nawet tyłu, ja po prostu chciałam, yy, zobaczyłam nową książkę Mroza, więc ją od razu wzięłam. Trochę głupota z mojej strony, bo przeczytałam tył i otworzyłam w randomowym momencie książkę i trochę też podczytałam, czasami tak mam. I jestem nieco przerażona całą budową i całą historią i mam nadzieję, że e, znam twórczość Remigiusza Mroza i wiem, że on się nie pierdzieli i, i cała ta... I wiem, jak on opisuje zbrodnie. Czytałam Chyłkę, czytałam Forsta, czytałam inne jego książki, więc wiem, że on się nie pierdzieli i że czasami, i że czasami po prostu jest tak, że te zbrodnie są bardzo dosadnie opisane, ale tutaj, tutaj się dzieje, w tam, tutaj akcja się dzieje mniej więcej w tamtym wieku. Wiecie, druga wojna światowa, te sprawy, więc trochę się obawiam, co tutaj zastanę. Ja nie wiem, czy ja mam na razie psychę to czytać, bo jak na razie nie mam. Ja się trochę tej książki obawiam. Tak to jest, jak się nie czyta tyłów albo czegokolwiek innego, jeżeli chodzi o książki. Wiecie, Remigiusz Mróz to jest mój ulubiony autor i ja Chyłkę, serię o Chyłce po prostu pokochałam, chociaż jeszcze jej nie skończyłam, jestem w jakiejś połowie. Chyba. Chyba tak. Więc sami rozumiecie, że jak widzę nową książkę Mroza, to ja się nie zastanawiam, tylko po prostu ją kupuję, ale jednak to może te dwie na razie mnie przerastają. Tutaj, tutaj nie ma zmiłuj się, one mnie przerastają. Jeżeli chodzi o następną książkę, to uwaga, będzie historia. Będę opowiadać, uwaga, uwaga. No więc tak. Moja przyjaciółka do mnie dzwoni, że będzie w Empiku. A generalnie jak ona jest w Empiku, to ja zazwyczaj coś chcę. Jakaś książka mi wpadnie do głowy, że ja akurat ją potrzebuję, tą konkretną, nieważne, że mam stosy książek za sobą, nieprzeczytanych książek, no ta jest przeczytana. Ta jedna, nie wiem, co ona tu robi, ale ona jest przeczytana. W każdym razie, mam, nieważne, że mam stos nieprzeczytanych tutaj książek, tutaj jest gdzieś drugi, na przykład Elantris, ale ja zazwyczaj coś od niej chcę i powiedziałam jej, żeby mi kupiła książkę, jak będzie. I miała dwie do wyboru, bo ja się oczywiście nie mogłam zdecydować. I ta wariatka kupiła mi to. Czy wy widzicie, jakie to jest wielkie? Ja wiem, że ja sama ją o to poprosiłam i dałam jej do wyboru, ale ja byłam pewna, że ona wybierze Agatę Christie, którą dałam jej jako drugą do wyboru. W sensie to było dla mnie oczywiste. Ja się nie spodziewałam, że ona po prostu wejdzie do Empiku, zobaczy to i to kupi. I wiecie, co jest najgorsze? Że ja to muszę teraz przeczytać. W sensie wiecie, nie żebym ja narzekała. Absolutnie nie o to mi chodzi. To w ogóle kochane, że ona o tym pomyślała, że jednak weźmie mi taką cegłę. Ale wiecie, Ja Petera V. Bretta, dobrze powiedziałam, Petera V. Bretta nie czytałam w ogóle, to jest moja pierwsza książka jego, jaką mam. To jest fantastyka, która się nie pierdzieli, tam nie ma, znaczy może są tam wróżki, ja mówię, że tam nie ma wróżek, nie wiem, czy tam są wróżki, czy nie, ale w każdym razie no to już jest fantastyka gruba, tam nie ma, znaczy romans może też tam będzie, ale nie o to chodzi, chodzi mi o to, że to już jest, to już jest po prostu twarda fantastyka, mniej więcej jak Elantris yy, Sandersona, którego jest, nawet nie jestem w połowie i nawet nie kontynuowałam od tamtej pory, co wam powie-, co powiedziałam, że chciałabym bardzo ją skończyć w tym roku i prawdopodobnie jej w tym roku nie skończę. I, i mam drugą cegłę, jaką jest Malowany Człowiek. Tak to się nazywa? Tak. Malowany Człowiek. Co ja wam mogę powiedzieć? No będę musiała to przeczytać, ale już raczej nie w tym roku. W sensie nie będę wam spoilerowała, bo muszę nagrać jeszcze drugi film. Yy, więc nie będę wam spoilerować, o co chodzi, ale no sami widzicie, że to nie jest U D. W styczniu zaczynamy z Sandersonem i Brettem. Mówię wam. Powiem wam tak, jak kupowałam w księgarni Mroza, tego Mroza, czyli Wehikuł Czasu, to nie mogłam się powstrzymać, kiedy zobaczyłam y, panią Sobczak. A ja pani, pani Sobczak nie czytałam nic, ale akurat był pierwszy tom i stwierdziłam, że ja bardzo chcę to przeczytać. Mało tego, ja tą książkę zaczęłam. Jestem na sto piątej stronie. Boże, jak żałuję. W sensie nie zrozumcie mnie źle. Pani Sobczak bardzo dobrze pisze i jej pióro jest naprawdę imponujące, ale cała historia, jak ona się zaczęła i ogólnie o bohaterach, to mnie jasna cholera strzeli. Jeżeli nie, nie czytaliście Czerwieni, to mamy tutaj e, w ogóle dwie osi czasowe, to co kiedyś było i to co jest teraz. I no i teraz wraca zbrodnia, która jest nierozwiązana. No i wszystko byłoby spoko, tylko ja nie jestem w stanie po prostu lubić i poczuć empatii do bohaterów. No może oprócz tego prokuratora, jak on ma na imię? Leopold. No tak. Leopold. Leopolda, powiem szczerze, nawet lubię, tego stąd. Leopolda nawet bardzo lubię. Nawet go polubiłam, ale inni bohaterowie typu pani y, sędzia, czy jej córka, tej córki ja po prostu nie trawię. Nie, je, ja mam tylko jedno pytanie, dlaczego nikt nie pilnował tego dziecka? W każdym razie, no Moniki, czyli tej córki sędzi, ja nie jestem w stanie znieść. Jak ona się wypowiada, to ja mam ochotę rzucić tę ksią- tą książkę po prostu o ścianę i nie, do niej nie wracać. Może dlatego trudno mi iść dalej, bo ja naprawdę nie trawię tej kobiety. Znaczy dziewczyny. To, to ona do liceum chodzi. Naprawdę nie jestem w stanie tego znieść. Ja, ja rozumiem wszystko. Ja wiem, jak działa psychologia, w sensie uczę się jej, więc jestem w stanie widzieć co, jak, dlaczego, po co, w jakim celu, ale mimo wszystko Nie mogę tej kobiety tutaj znieść. Jakoś mi trudno z nią yy, współgrać. Ja rozum- z jednej strony ją rozumiem, bo mówię, wiem jak to działa, wiem co było wynikiem czego, a z drugiej strony jak ona się odzywa, to, wszystko, to po prostu cała empatia do niej wypa- wyparowuje, bo, bo nie mogę jej słuchać. Jakby ona się nie odzywała, to byłoby wszystko w porządku. To, to, to nawet bym ją lubiła, ale ona się odzywa. I, ca- i cały czar pryska. Mam nadzieję, że w tym roku ją skończę. W sensie mam zamiar ją skończyć w tym roku, żebym mogła ją sprzedać albo oddać do biblioteki, bo nie ma sensu, żebym ja ją... Za- yy, nie ma sensu, żebym ja ją trzymała nawet, bo ja do tej książki nie będę nawet wracać. Nawet nie wiem, czy ja tą serię będę kontynuować, bo nie za bardzo chcę. Przynajmniej na ten moment. Wiem, że tych tomów jest chyba pięć, sześć, jakoś tak. No i one bardzo ładnie wyglądają, ale chyba to nie jest na moją psychikę. Dobra, uwaga, będzie historia. Będę mówić, będę gadać. Uwaga, jakbym mało gadała na tym filmie. W każdym razie, byłam dwudziestego dziewiątego listopada na Lubelskich Targach Książki. Ja jestem, tak, ja jestem z Lubelszczyzny jak coś. Byłam na tych targach, bo chciałam posłuchać pani Katarzyny Bondy. Yy, pomyliłam godziny i najpierw posłuchałam pana Maxa Czar- yy, Czorneja. Później była Katarzyna Bonda. Ale i jednego, i drugiego bardzo mi się przyjemnie słuchało, więc nie żałuję, że pomyliłam te godziny. W każdym razie kupiłam książki, całe cztery sztuki. I teraz robimy book haul z, z lubelskich targów książki. Chciałam kupić więcej, ale wiecie, nie mogłam tyle nieść. Więc pierwsze, co kupiłam, to jest horror. Więc pierwszą książką, jaką kupiłam na lubelskich targach książki, była Bunt Harny. Generalnie zaczepił mnie autor i zaczął opowiadać o swojej książce i ja, ponieważ mnie zainteresowała ta fabuła, postanowiłam ją kupić. Generalnie nie mam zielonego pojęcia, oprócz tego, że jest tu jakaś dziewczyna, która ma ewidentnie na imię Harna i jak zdobyła jakieś uznanie czegoś tam. Generalnie to jest fantastyka. Ja bardzo y, byłam nakierowana podczas tych targów na fantastykę. Kompletnie mi to nie wyszło, o czym zaraz się przekonacie. W każdym razie zaczepił mnie autor, trochę z nim pogadałam na temat jego książki i stwierdziłam, że chcę ją kupić. Nie mam żadnego pojęcia, w sensie jest prosto jakby wydana, jeżeli mogę to tak nazwać. Nie, to chyba jest bardzo niemiłe. W każdym razie jest wydana spoko. Jestem ogólnie bardzo ciekawa i bardzo lubię, ogólnie ja bardzo lubię gadać z autorami, jak oni mnie, jak oni zaczepiają i próbują wcisnąć te swoje książki, no bo wiecie, nie, umówmy się, każdy autor jakoś zaczynał, jeżeli w ten sposób i mi się książka faktycznie spodoba, bo będzie dobra, no to ja będę zachwycona i chętnie ją kupię, zostawię na półce. Mówię, jak autor opowiadał o tej historii, to fabuła była bardzo ciekawa, dlatego postanowiłam ją kupić. Gdyby nie była ciekawa, to bym jej po prostu nie kupiła. W każdym razie Bunt Harny, zobaczymy, co to będzie. Na pewno będziecie ją widzieć gdzieś tam na kanale. Zresztą jak każdą inną tutaj książkę. W ogóle nie wiem, gdzie ja mam to już kłaść.
W każdym razie Bunt Harny. Pierwsza książka z targów. Następną książką, jaką kupiłam, i to też będzie historia, uwaga, to jest tak, że wydawnictwo Albatros miało taką skrzynkę, gdzie były paczki z książkami i można było sobie wybrać książkę w ciemno. W ogóle te paczki były zapakowane w różne kolory, były złote, żółte, znaczy były żółte, niebieskie, różowe, inne takie. No, była cała rozpiska, jaki gatunek, jaki kolor, jaki to jest gatunek, no i można było sobie po prostu wybrać. W każdym razie, moja przyjaciółka postanowiła wybrać dla mnie tę książkę i wybrała paczuszkę różową, czyli romans obyczaj. Wiecie, że ja romans obyczaj to jestem taka, no generalnie spoko, ale jednak nie spoko i tak średnio chciałabym takie książki czytać, bo ja, ja z wątkiem romantycznym mam taką, że kocham je, że kocham, nienawidzę jednocześnie, więc byłam, trochę obawiałam się tej książki w ciemno, szczególnie, że ja na książkach w ciemno zawsze źle wychodzę. No ale dobra, w każdym razie rozpakowałam ją już w domu, no i wyszło, że to jest Atlas Historia Pasalta. I to się okazało, że to jest jakiś dodatek, a przepraszam, to jest długo wyczekiwany finał historii sagi Siedem Sióstr. Ja generalnie pierwszy tom y, tej sagi mam. Gdzieś on tu jest. Tu jest. O. Generalnie pierwszy tom mam, jest kompletnie nieprzeczytany, więc absolutnie nie wiem, co to jest. Wiem, że jest tutaj bardzo dużo wątku romantycznego i to też jest takie... No skoro to był romans obyczaj, no to rozumiem, że to też jest romans obyczaj i, i coś, z czego ja kompletnie nie lubię. Skoro wylosował się finał historii, to ja rozumiem, że ja tą sagę powinnam po prostu przeczytać. Nie powiedziałabym, że chętnie bym to zrobiła. No ale dobra. Chyba nie mam wyboru. Następną książką, jaką kupiłam, to był Sklep Pory Deszczowej. I dużo słyszałam o tej książce. Ja uwielbiam literaturę azjatycką, w sensie koreańską, japońską i w ogóle. Więc to, że powstała ta książka, jestem bardzo ciekawa. Trochę tej literatury azjatyckiej przeczytałam. Tam mam gdzieś, nie tu, o tu, mam trochę książek, trochę też przeczytałam e-booków, jak miałam jeszcze czytnik. Ale zobaczyłam to właśnie na stanowisku Albatros, więc postanowiłam po prostu ją kupić i przeczytać. Nawet ją zaczęłam. Jestem na dziewięćdziesiątej siódmej stronie. Na razie nic wielkiego się nie stało. Czytałam ją dosłownie wczoraj, więc yy, nic ciekawego na, na ten moment. Jestem ciekawa, co będzie dalej, bo fabuła jest bardzo interesująca, w sensie opis tej, co tam się będzie działo i też jest taka niejasna, tam nie wiadomo, co tu się odwali. Wiecie, jak czasami tył mówi ci wszystko, co chcesz wiedzieć, no to tu nie mówi ci praktycznie nic. No i domyśl się, człowieku, co tutaj się stanie i co buchnie ci w twarz. Nie wiem, ale mam. Na pewno będziecie widzieć gdzieś tutaj tą książkę na kanale. Zresztą, tak jak mówię, tak jak większość z nich, I zobaczymy, co tutaj będzie. Mamy sklep pory deszczowej, nieszczęśliwe życia i szczęście. Co może pójść nie tak? I ostatnią książką, jaką kupiłam na lubelskich targach książki, była Z życiem proszę, Katarzyna Miller w rozmowie z Beatą Biały. Więc y, tak, ja Katarzynę Miller oglądam, znam, bardzo lubię, bardzo szanuję tę kobietę. Y, dużo oglądałam jej filmów na YouTubie, tak samo dużo też podcastów z nią, typowo Balans oglądałam i bardzo mi się podobał, więc jestem ciekawa, o co chodzi w tej książce. To jest w ogóle, jako, y, że dużo jej słuchałam, ale książka tej pani akurat jest y, moja pierwsza, więc jestem ciekawa, co tutaj się dowiem. Wiecie, psychologiczne tematy trochę mnie interesują, biorąc pod uwagę, że studiuję psychologię, więc jestem ciekawa, co tutaj będzie. Powiem Wam, że kupiłam tę książkę totalnie wtedy na spontanie na tych targach. No zobaczyłam, stwierdziłam, że dobra, robimy. O, nawet mam paragon. <laughs> Nieważne. W każdym razie jestem ciekawa, co tutaj będzie. Na pewno gdzieś tutaj ją będziecie widzieć też na kanale. Zresztą mówię tak jak wszystkie te książki, bo pewnie będę chciała gdzieś tutaj je wtaplać. Więc zobaczymy, co tutaj będzie. W ogóle ona jest fajnie wydana. Ona jest tak podzielona. I to mi się bardzo w książkach akurat podoba. I ostatnią książką, jaką kupiłam parę dni temu dosłownie w księgarni, to było Foxlove. I tak, ja pierwszy tom, czyli Belladonna, pokochałam całym sercem. Jak ja nie lubię romansów i wątków romantycznych i w ogóle takich dark romansów, można to nazwać, no w sumie było tam dużo darków, w sensie takim, no, mroczna historia, jeżeli biorąc pod uwagę, że bohaterem jest śmierć. No ale dobra, w każdym razie bardzo się... Inaczej, bardzo chciałam przeczytać drugi tom, ale jak już go wkładałam albo brałam do ręki, to rezygnowałam i kupowałam inne książki. Ale w końcu zobaczyłam, zdecydowałam się, dobia-, dobra, biorę. Biorę ją, chcę kontynuować tą historię, ona nie jest jakoś super gruba, więc chcę poznać dalsze hi-, dalszą historię, o co tam chodziło. Poza tym ja uwielbiam relację głównej bohaterki ze śmiercią. Jej, jaka to jest fajna, elektryzująca relacja i czuję się podekscytowana na samą myśl, że ją mam i będę mogła tą historię kontynuować. Jestem mega ciekawa, co będzie dalej. I chyba jest trzeci jeszcze tom, co nie? Chyba był jeszcze trzeci. Możecie mi napisać, czy się mylę, czy nie. Ale zobaczymy w ogóle. Tutaj jest, yy, do akcji wkracza los, jak dobrze pamiętam. Więc jestem mega ciekawa, co będzie dalej. I doszliśmy do końca tego filmu. Jak widzicie, stosy są ogromne tutaj za mną. Jest co czytać. Nie mam zielonego pojęcia, kiedy ja to wszystko przeczytam. W ogóle przydałby mi się drugi regał. Albo jakiś wózeczek, albo cokolwiek innego, bo te książki już mi się totalnie nie mieszczą na tym regale jednym, a nie mam gdzie je doko-, y, a nie mam gdzie je trzymać w tym mieszkaniu, więc no zobaczymy. W każdym razie ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Zapraszam na moje inne media typu Instagram, TikTok, Goodreads i widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Także trzymajcie się i cześć. Kurtyna!